Pozamiatane. To najbardziej odpowiedni tytuł dla tego odcinka. Dziś prezentacja samochodu od BYD, największego producenta w Chinach, którego modele są już dostępne w sprzedaży w Polsce. Lecz ten prezentowany model, który jest bohaterem dzisiejszego odcinka, w mojej ocenie wymiecie europejską konkurencję dosłownie do zera. Bo co można powiedzieć o benzynowej hybrydzie, która spala 1,1 litra na 100 km? Mało tego, dostajecie takie spalanie w śmiesznie niskiej cenie w SUV-ie z wyposażeniem premium. Zapraszam na odcinek, róbcie coś do picia i lecimy. Firma BYD Automotive zaprezentowała swój najnowszy samochód elektryczny, hybrydę plug-in BYD Sealion 6. Chińska marka wierzy, że system Super Hybrid, na którym opiera się ten średni SUV, na zawsze zmieni przyjęcie pojazdów elektrycznych na rynku. Dzięki deklarowanemu wiodącemu w swojej klasie zużyciu paliwa wynoszącemu, uwaga, jak już wspomniałem, 1,1 litra na 100 km i potencjalnemu łącznemu zasięgowi ponad 1000 km w atrakcyjnej cenie. W dalszej części odcinka dowiecie się więcej na temat sposobu działania tej hybrydy, która poza ładowaniem ma też zwykły silnik benzynowy o pojemności 1,5 litra, który ogarnia brak ładowania, bo masz na pokładzie standardowy napęd spalinowy. No istne cudo. BYD Sealion 6 jest pierwszym hybrydowym pojazdem firmy typu plug-in z silnikiem benzynowym, który został wprowadzony na razie w Azji oraz na rynek na przykład w Australii i jest tam w sprzedaży w cenie od 48 990 dolarów australijskich, co na polskie złotówki wynosi, uwaga, 128 500 złotych. No i w tym momencie żarty, drodzy Państwo, się kończą, bo w stosunku do na przykład Volkswagena czy pojazdów z Francji lub Włoch nie ma o czym cenowo dyskutować. Ale też podcina filary popularnego segmentu średnich SUV-ów, w tym Toyoty RAV4 czy Mitsubishi Outlandera. A może nie słyszałeś jeszcze o BYD? W 2023 roku chiński producent wyprzedził Teslę pod względem globalnej sprzedaży pojazdów elektrycznych z akumulatorami i sprzedał ponad 3 miliony pojazdów na całym świecie. Po raz pierwszy umieszczając firmę w pierwszej dziesiątce globalnej listy sprzedaży samochodów. Plany szybkiej ekspansji BYD mają na celu znaczne zwiększenie wolumenu sprzedaży swoich aut na całym świecie. Ile kosztuje BYD Sealion 6? BYD Sealion 6 składa się z dwóch modeli: Dynamic i Premium. Oba pojazdy charakteryzują się równie imponującym poziomem standardowej specyfikacji, a główną różnicą jest układ napędowy.
W wersji Dynamic z napędem na przednie koła o mocy 160 kW, czyli 175 koni mechanicznych, kosztuje 128 500 zł, a Sea Lion 6 Premium z napędem na wszystkie koła o mocy 238 kW, czyli 323 konie mechaniczne, jest w sprzedaży za 52 990 dolarów, czyli na nasze 138 900 zł. Dosłownie jakaś masakra. Oczywiście na plus. Przy długości 4,77 metra Sea Lion 6 jest mniej więcej tej samej długości co Tesla Model Y. Ma też mocną stylistykę inspirowaną na wzór designu europejskiego, co nie jest zaskoczeniem, biorąc pod uwagę, że szef designu BYD Wolfgang Egger był wcześniej szefem designu prestiżowego portfolio Volkswagena. Standardowe wyposażenie obu modeli Sea Lion 6 obejmuje wybór pięciu kolorów lakieru zewnętrznego, 19-calowe felgi aluminiowe i tapicerkę ze skóry syntetycznej z niebiesko-szarym wykończeniem, opcjonalnie w modelu premium. Wszystkie pojazdy są standardowo wyposażone w panoramiczny szyberdach, a także przyciemniane szyby z tyłu i otwieraną jednym dotknięciem klapę bagażnika. Oba przednie fotele posiadają zaś elektryczną regulację, a także ogrzewanie i wentylację. Możliwość załadunku pojazdu za pomocą adaptera wyładowczego jest również standardem we wszystkich modelach Sea Lion 6. Wewnątrz jest wyposażony w duży kolorowy ekran dotykowy o przekątnej 15,6 cala, który obraca się o 90 stopni, aby można go było używać w trybie poziomym lub pionowym. Kompatybilność z Apple CarPlay i Android Auto jest dołączona do połączenia bezprzewodowego po raz pierwszy w pojeździe BYD. W tym miejscu ucinam od razu zapytania w komentarzach w stylu: a nawigacja, a ma połączenie z Apple Car i tego typu wątpliwości. Model w wersji premium uzupełnia swoją listę technologii o wyświetlacz przezierny. A propos komentarzy, dajcie łapę w górę i suba i wspomniany komentarz. Subskrypcja pozwoli na nieomijanie Wam kolejnych materiałów na BERLINAUTOTEST, a w ten sposób budujemy wspólnie nasz kanał, za co Państwu serdecznie dziękuję. A jaki jest BYD Sea Lion 6 w środku? Wejdź do wewnątrz BYD i poczuj się jak w każdym innym średniej wielkości SUV-ie klasy premium. Oznacza to, że jest dobrze wykończony, ale konwencjonalny i przyjazny dla użytkownika. Wnętrze jest zarówno przyjazne, jak i przejrzyste, a każda z opcji tapicerki ze skóry syntetycznej jest atrakcyjna, chociaż niebieski i szary nadają samochodowi znacznie jaśniejszy i wyjątkowy charakter. Duży ekran dotykowy dominuje na desce rozdzielczej, ale reszta kabiny jest schludna i dobrze zorganizowana, bez zbytniego bałaganu. Dostępne są dwie bezprzewodowe stacje ładujące do telefonów z miejscem na schowek, które jest wystarczająco duże, aby pomieścić na przykład małą torebkę.
Dźwignia zmiany biegów i elementy sterujące pojazdów BYD są starannie zapakowane, aby zajmować minimalną przestrzeń, a dźwignia zmiany biegów ma fasetowaną konstrukcję podobną do bardziej luksusowych średnich SUV-ów. Pozycja za kierownicą jest bardzo dobra, choć regulacja kierownicy jest dość sztywna, czyli z dość małym zakresem regulacji. Przestrzeń z tyłu jest wystarczająca dla trzech dorosłych pasażerów z dużą ilością miejsca na nogi, a pełnowymiarowy szyberdach, choć nie można go otworzyć, zwiększa poczucie przestronności dla osób w drugim rzędzie siedzeń. Bagażnik w Sea Lion 6 jest przyzwoity i wynosi 574 litry, co stawia go na równi z 575 litrami Nissana X-Trail. Sea Lion 6 bije na głowę również Toyotę RAV4 i Mitsubishi Outlandera pod względem przestrzeni. Podobnie jak wszystkie pojazdy w segmencie średnich SUV-ów, przestrzeń bagażnika jest znacznie lepsza od Tesli Model Y, która ma imponujące 854 litry, chociaż warto zauważyć, że Tesla podaje całkowitą pojemność załadowaną po dach, czyli na papierze Tesla Y niby ma więcej miejsca, ale praktyka wskazuje zupełnie inaczej. Czy BYD Sea Lion 6 może holować? Tak, BYD Sea Lion 6 Dynamic ma uciąg z hamulcem 750 kg, a Sea Lion 6 Premium może holować do 1300 kg. A jak działa technologia BYD Super Hybrid DM-i? Sercem nowego Sea Lion 6 jest własny system hybrydowy typu plug-in firmy BYD Automotive, który firma nazywa technologią Super Hybrid DM-i. Jest to pierwszy elektryczny system hybrydowy łączący silniki elektryczne o dużej mocy z akumulatorem o pojemności 18,3 kWh, który jest wspierany wydajnym silnikiem benzynowym o pojemności 1,5 litra i zbiornik paliwa o pojemności 60 litrów, aby w razie potrzeby zapewnić dodatkowy zasięg. Silnik benzynowy w wersji premium jest z turbodoładowaniem. A jak to wszystko działa po polskiemu, czyli na nasze przekładając? System Super Hybrid najpierw pobiera energię z akumulatora i oferuje tryb EV Hold, który może wstrzymać się z użyciem dowolnej energii benzynowej, dopóki akumulator nie osiągnie 15% pojemności. Działa to jak hybryda szeregowa, wykorzystując silnik zasilany paliwem do ładowania akumulatora, podczas gdy akumulator zasila samochód. Maksymalny zasięg i wydajność można osiągnąć w jednosilnikowym silniku Sea Lion 6 Dynamic z napędem na przednie koła o mocy 160 kW, który wykorzystuje normalny silnik wolnossący, podczas gdy dwusilnikowy silnik Sea Lion 6 Premium z napędem na wszystkie koła łączy silnik o mocy 150 kW na przedniej osi i silnik o mocy 120 kW z tyłu z silnikiem turbodoładowanym, co zapewnia maksymalną moc 238 kW i 550 Nm. Osiągi poszczególnych wariantów, czyli z napędem na jedną lub na obie osie, widzicie w załączonej tabeli.
W zależności od stylu jazdy i terenu firma twierdzi, że BYD Sealion 6 Dynamic może osiągnąć zasięg w trybie całkowicie elektrycznym do 92 km w porównaniu do 81 km w modelu premium. Deklarowane zużycie paliwa wynosi odpowiednio 1,1 litra i 1,4 litra na 100 km. Ta deklarowana oszczędność paliwa wypada korzystnie w porównaniu z obecnie najlepiej sprzedającą się hybrydą plug-in w Australii, Mitsubishi Outlander. Model z napędem na 4 koła osiągnie większy zasięg tylko elektryczny wynoszący 84 km, ale oferuje zużycie paliwa w cyklu mieszanym 1,5 litra i emituje 35 gram na kilometr. Dla porównania pięciomiejscowy Mitsubishi Outlander PHEV jest obecnie dostępny w Australii za 69 390 dolarów, czyli na nasze 181 800 zł, a to znacznie więcej niż Sealion 6. Ciekawe, czy tak będzie w Polsce. Czy BYD Sealion 6 nadaje się w ogóle do jazdy na co dzień? BYD zaprezentował swój potencjalny przełomowy pojazd elektryczny na dawnym poligonie testowym o nazwie Lang Proving Ground Holdena w Australii. Ta lokalizacja prezentuje solidny wybór nawierzchni i prędkości, w tym tor o dużej prędkości, i była wystarczająca do wstępnej oceny właściwości jezdnych BYD Sealion 6, ale chciałem przeprowadzić długoterminową i długodystansową jazdę, aby zrozumieć dokładnie stwierdzenie, jakie podaje producent jako o hybrydzie dalekiego zasięgu. Zgodnie ze swoją europejską stylistyką w Sealion 6 czujemy się wyraźnie po europejsku również za kierownicą. Australijscy testerzy, opisując pojazd, jeździli tylko dwusilnikowym modelem premium, więc jak można się spodziewać po dwusilnikowym pojeździe elektrycznym, przyspieszenie było imponujące. BYD twierdzi, że przyspieszenie do 100 km na godzinę wynosi 5,9 w wersji premium. I zdecydowanie potwierdzają to pomiary australijskich dziennikarzy. Sealion 6 korzysta również z precyzyjnego układu kierowniczego, dzięki niemu prowadzenie jest bezpośrednie i zapewnia świetne sprzężenie zwrotne w porównaniu z innymi średnimi SUV-ami. Nazwijmy to, europejskie odczucia rozciągają się również na zawieszenie, które jest, nazwijmy to, napięte i precyzyjne, ale niezbyt sztywne. Oba modele BYD Sealion 6 są standardowo wyposażone w 19-calowe felgi aluminiowe z oponami 235 na 50, które zapewniają sportową, a jednocześnie komfortową jazdę. Opony te również nie wydawały się przyczyniać do dużego hałasu drogowego podczas ogólnej cichej jazdy. A mówiąc o ciszy, BYD wykonał bardzo cichą hybrydę z Sealion 6. Konwencjonalne hybrydy mogą emitować sporo hałasu z silnika po jego uruchomieniu, ale trudno jest go usłyszeć, kiedy silnik uruchamia się w Sealion 6. Przeprowadzający test dziennikarz z Australii twierdził, że jadąc jako pasażer z tyłu, odczuł, że ostre pofałdowania na drodze spowodowały pewne odbicia zawieszenia, które przeniosły się na tylne siedzenie. Ogólnie rzecz ujmując, biorąc pod uwagę przestrzeń z tyłu, pasażerowie Sealion 6 powinni oczekiwać dobrego poziomu komfortu.
Bezpieczeństwo. Sealion 6 nie jest obecnie testowany przez australijskie NCAP. Natomiast oba modele są standardowo wyposażone w pełen pakiet technologii bezpieczeństwa, w tym systemy wspomagania kierowcy BYD. Przednie i tylne czujniki parkowania są wspierane przez przednie i tylne ostrzeganie o ruchu poprzecznym z hamowaniem, a kamera 360 stopni zapewnia widok samochodu z góry na dół podczas parkowania, który można regulować na dużym kolorowym ekranie dotykowym. Asystent utrzymania pasa ruchu, adaptacyjny tempomat oraz inteligentna kontrola ograniczenia prędkości służą do utrzymania Sealion 6 na pasie ruchu. Podczas gdy niektóre samochody oferują funkcję przypominania o pasażerach, aby zachęcić kierowców do sprawdzenia tylnego siedzenia pod kątem pasażerów, BYD ma funkcję wykrywania obecności dziecka, która wykorzystuje radary falowe do monitorowania wnętrza pojazdu pod kątem oznak życia. Jeśli pojazd wykryje, że w pojeździe mogło zostać pozostawione dziecko, trąbi klaksonem 5 razy, a następnie kolejne 5 razy. Jeśli po tym czasie pojazd nie zostanie odblokowany, włączy klimatyzację. To naprawdę bardzo przydatna technologia. Przecież nieraz były historie o pozostawionych dzieciach pod na przykład supermarketem lub jak mama poszła tylko na chwilę doczepić rzęsy lub przedłużyć paznokcie, a dziecko smacznie spało w upale przy 30 stopniach. Także wielkie brawa za użytkową technologię z zakresu bezpieczeństwa. Już na pierwszy rzut oka BYD Sealion 6 ma bardzo wiele do zaoferowania nabywcy średniego SUV-a i jest wyceniany tak, aby przyciągnąć uwagę, ale ważne jest, aby pamiętać, że Unia Europejska nie pozwoli nam cieszyć się takimi wartościami w cennikach i wprowadzą cła. Oczywistym jest, że Chiny będą lub wręcz już próbują owe cła obejść, budując fabryki na przykład na Węgrzech. I wówczas samochody, będąc tam montowane, nie będą podlegać cłom. Ale uwagi mam dwie. Po pierwsze, nie jestem pewien, czy Węgry to nadal część naszej wspólnoty. Po drugie, jak władze unijne zaczną wprowadzać cła, to chiński rząd się odwinie swoimi i tak właśnie powstają wojny handlowe. Ostatecznie przecież miejsca pracy w Polsce również zależą od producentów aut z Niemiec, Francji czy Włoch, a więc jak zwykle klient jest w tym zakresie rozdarty i powstaje pytanie, co robić. Przepłacać i wybierać samochody z European Union, wspierając unijną gospodarkę, czy kupić chińskie i cieszyć się świetnie wyposażonym, niejednokrotnie o połowę tańszym autem w stosunku do naszych europejskich produktów. Jednocześnie mając na uwadze, że w ten oto sposób napędzamy chiński walec. W tym zakresie każdemu z Państwa pozostawiam odpowiedź i wnioski do własnej oceny. Wróćmy do BYD.
Jeśli jesteś kierowcą, który pokonuje mniej niż 80 km dziennie i masz dostęp do ładowania w domu lub miejscu pracy, rzadko będziesz musiał korzystać z silnika w ciągu tygodnia. W zamian będziesz mieć jednocześnie elastyczność pojazdu dalekiego zasięgu. Daje to olbrzymią zaletę posiadania i prowadzenia pojazdu elektrycznego ze spokojem, że nie musisz polegać na wciąż rozwijającej się sieci ładowarek EV. Bo jeśli zdecydujesz się wyruszyć w dalszą podróż, to miną cię długie postoje i stres pod tytułem gdzie mogę się podpiąć i ile czasu spędzę na ładowaniu. Jeśli dodamy do tego europejski design i inżynierię oraz wysoki poziom technologii i ekonomiczny układ napędowy, BYD Sealion 6 stanie się jeszcze bardziej godny poważnego rozważenia. Jak to mówią, medal zawsze ma dwie strony, lecz jak zawsze najważniejsze są Państwa opinie, z którymi z ogromnym zaciekawieniem co tydzień się mierzę w komentarzach. Piszcie, czy to auto w ogóle Wam się podoba i czy gdyby wprowadzono je w takich cenach, byłoby to konkurencją dla np. Skody czy Toyoty. To wszystko na dziś. Aha, i nie zapomnijcie proszę o subskrypcji. Trzymajcie się w zdrowiu i do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień. BERLINAUTOTEST.